Witam Was serdecznie. Działam już od 5 rano, nawet wcześniej. Największym problemem było wyłamać te plastiki i uwierzcie mi, że ich się wyłamać nie da. Żeby wszystko w szerszeniu było tak masywne, to bym tym szerszeniem pojechał na Paryż-Dakar. Ale mi ręka chodzi, <laughs> trzymam za koniec telefonu. Ale coś mi się tam udało zrobić. No, jakby nie patrzeć, wlot jest. Nieduży, niestety nieduży. Idzie ta rura przez całość w środku i wychodzi. Tu już dalej jej nie mogłem pociągnąć aż do samego silnika, bo tam są takie przeszkody różne i różniste, typu rama i w ogóle, i w ogóle. Aha, tu jest ten, to i tak nie zobaczycie. No to właśnie ta rama zasłania. Ale rura dochodzi dotąd i tu się rozchodzi. I te powietrze, które tam jakoś wpadnie, to przeleci tu. Ale to nie wszystko, bo wczoraj podsunął mi niezły, i to nie wiem dlaczego ja na to nie wpadłem, niezły pomysł podsunął mi jeden z widzów i już się za to biorę. Jeden z widzów, widocznie obeznany z życiem, napisał, żeby zrobić łapacz powietrza. To przecież proste. <laughs> Tylko czemu nie takie proste dla mnie było, że ja na to nie wpadłem. Wiadomo, że jeżeli tu od boku on nie łapał tego powietrza, bo tutaj od boku nie ma możliwości, żeby wpadało to zimne powietrze, to zrobiłem takie turbo. Turbo z rury Spiro, które tymczasowo jest przyklejone na taśmę tutaj, jak i tutaj, ale tutaj będzie się grzało. To jest plastik w sumie, ale ten plastik jest odporny na temperaturę, a taśma nie bardzo. Ale to tylko tymczasowo do czasu, aż dojadę do jakiegoś marketu budowlanego i kupię jakieś opaski metalowe, które nie będą brzydko wyglądać. I tak rura brzydko wygląda, no wyobraźcie sobie, szerszenia z taką rurą. No będę jechał, to będę szczególnie widoczny, ale w tym momencie powietrze, które będzie sobie lecieć koło szerszenia, zimne, będzie wpadać bezpośrednio do środka i będzie chłodzić, przez ten wiatrak będzie chłodzić chłodnym, zimnym powietrzem, a nie tam z nad rury gorącym, które tam na dodatek nie wpadało. Także no, tymczasowe rozwiązanie z tą taśmą. Zobaczymy, dokąd dojadę na tej taśmie. Ale na razie nigdzie nie jadę. Na razie muszę się spakować. Poza tym jest godzina 7. Jest godzina 7 rano. Muszę się spakować, przygotować w razie czego i jechać dalej, zwiedzać Hel. Także dzisiaj cały dzień jeszcze zwiedzania. No i zobaczymy przy okazji, jak to się wszystko będzie sprawdzać.
Futerkiem, zwanym lanugo. Stanowi ono dla małej foki ochronę przed niską temperaturą powietrza oraz gazów. Na jasnym piasku, śniegu, wodzie. Mała foka jest trudno odróżnialna od otoczenia dla tego niewiadomego zwierzęta. Lanugo pozostaje.
No dobra, jestem w środku lasu i to naprawdę w środku lasu. Jestem dalej na Helu, ale minąłem wszelkie jednostki wojskowe, bo chciałem się wbić gdzieś koło jednostki wojskowej. Niestety nie jest łatwo się wbić koło jednostki wojskowej, bo wszędzie pilnują. Jak pilnują, no to jest dupa. Lipa jest z tą jednostką, więc postanowiłem pojechać dalej. Dojechałem do środka lasu i chciałem tutaj zostawić szerszenia, bo muszę iść teraz, żeby się dostać do dwóch miejsc. Muszę iść do jednego miejsca jakieś 3 kilometry, a do drugiego miejsca jakieś 5 kilometrów. Tak moje obliczenia na oko. Więc kawał czasu i kawał drogi. Więc mówię, że jeżeli na tak długi czas pozostawię szerszenia na drodze w lesie, to przyjadę, to szerszeń może będzie, ale już tych rzeczy, tego wszystkiego na tym szerszeniu może nie być. Ale las, ja pierniczę. Uff, ale ślicznie. Więc dojechałem do... Aha, to chyba dobrze idę. Dojechałem do jakiegoś pensjonatu, który jest ukryty bardzo, bardzo w lesie. Nie będę wam mówił, co to za pensjonat, bo nie chcę zdradzić jednego miejsca, do którego idę. Nie chcę zdradzić z tego względu, bo dostałem namiar od przyjaciela. Ale to jest faza, ale by tu z wykrywaczem śmigał. Dostałem namiar od przyjaciela i Poprosił mnie, abym nie zdradzał na filmie, gdzie to miejsce jest, ponieważ no jak to ludzie, jedni są, znajdą to miejsce i zachowają się kulturalnie, drudzy przyjdą, zniszczą, zepsują, a miejsce jest piękne. Ciekawe, czy jeszcze jest, czy już nikt tego nie zniszczył. O Jezu, pod górkę. Uff. Także idę w to pierwsze miejsce, a później w drugie. No i co z tym szerszeniem? Szerszeniem jest tak, że nie zostawiłem go w lesie, bo podjechałem pod ten pensjonat. Zapytałem się, czy mogę u nich na godzinkę, dwie zostawić maszynę i zgodzili się. Także w miarę jest bezpieczny, a ja mogę spokojnie iść, nie martwiąc się o niego. Rura, moim zdaniem, to naprawdę było mądre posunięcie. Nie wiem która, czy to ta ze środka, czy to ta od boku, a może dwie naraz działają, bo silnik praktycznie jechałem teraz przez godzinę. Trochę tu, trochę tu, no chwilę gdzieś tam gasiłem go, ale silnik nie jest gorący. Rzecz tylko polega na tym, że ta taśma odkleja się od silnika, gdy dostaje większej temperatury. Także lipa. Coś trzeba wymyśleć innego. Nie mam słów, żeby opisać, jak tu jest pięknie. Jak tu jest cudownie. I choć nie lubię morza, bo morze to stoiska z pierdołami, śmieciami i głupotami i całe plaże obwalone turystami. Jest tak zwana stonka. Stonka morska. Ale Hel oczarował mnie i przez to, że jestem na Helu, to zmieniam całkowicie zdanie na temat morza, ale tylko tutaj. Tam jest miasto Hel. I w tamtą stronę idę. Już tam widzę nawet wystające z wody wraki statków ORP Grom 2. Będę chciał do nich zmierzać i nagrać wam filmik stamtąd. Ale po drodze jeszcze jest coś ciekawego.
Dziwnie kształtem to wygląda, ale mi wygląda jak kawałek pocisku. Dzisiaj jest dosyć przejrzyście i dosyć pięknie. Niestety ten aparat, ten telefon posiada tylko 10-krotny zoom. Mój stary Xiaomi posiada 50-krotny zoom. Ale ja widzę, ale wy tego nie widzicie. Ja widzę Gdynię. Ja widzę Gdynię, na filmie tego raczej nie będzie widać. Chociaż? Jest coś tam widać w tle. Jest Gdynia. Z wraku Gromu, ORP Grom, wystaje tylko fragmenty. Jest tam dosyć płytko, można by było tam dojść, ale nie chce mi się wchodzić. Przeszedłem wiele, wiele kilometrów. Byłem gdzieś o tam. Gdzieś tam i wiele kilometrów plażą. Na szczęście mam buty pustynne, także one dają radę, ale nogi nie. Za to wicher jest w lepszym stanie. W lepszym. No nie odpłynie, ale przynajmniej u niego coś widać. Także zajrzymy jemu we flaki i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Obok niego leży jeszcze coś, ale to chyba odłamy od niego. I z drugiej strony są jeszcze dwa zatopione, o które nie są opisane, o których się nie mówi. A z Google Maps je widać. Ciekawe, czy je będzie widać z brzegu.
No nieźle. To wygląda wszystko nieźle. Robi to potężne wrażenie, jakie te jednostki były olbrzymie. To stary jestem, ledwo wlazłem. Ale wlazłem. Teraz widać jego ogrom. Trzeba chodzić ostrożnie, bo w pokładzie są dziury na wylot. Jest to żywe sito. Tam obok, jak mówiłem, jest jeden, a koło niego jeszcze jeden. To będzie dobrze widać z Google Maps, kto będzie chciał, to sobie tu zajrzy. Widać fragmenty groma. Ciekawe, czy uda mi się. No ta blacha nie jest zbyt stabilna. Trzeba by było iść po spawach. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Tu stało chyba albo wieżyczka jakaś, albo działo. Wejście. No jest olbrzymi. Coraz dalej to jest coraz bardziej zżarty. Woda morska oczywiście słona robi swoje. Chciałem przejść tędy, ale to jest jednostka wojskowa i tędy się nie da, dlatego musiałem taki kawał popierniczać. Ale było warto. Jest niesamowity widok. Niesamowity. Gorączka, jak na pustyni, piach jak na pustyni. A wiking idzie. Taki kawał do Szczerczynia z powrotem. <laughs> Niestety. Tak trzeba. Ale było warto. I wszedłbym do tej wody z chęcią. Wszedłbym do tej wody, normalnie zanurzyłbym się, ochłodziłbym się, ale to na pewno zrobię dzisiaj i zrobię to jednak po południu. Teraz jest za gorąco, woda będzie zbyt zimna. Gdy robi się chłodniej na dworze, woda jest cieplejsza. Tak podpowiada nasz organizm.
Tak to wygląda. A najlepiej po burzy i po deszczu. Woda jest zawsze cieplejsza, ale to w jeziorze. Nie wiem jak nad morzem. Dobra, lecę do Szerszenia. Te parę kilometrów. Ojej. Masakra.
Jak widać, dzień jest ciężki, bo ja jestem ulany cały, mokry, rozbieram się co chwilę. Już w samej podkoszulce jeżdżę i jest za gorąco, jest za duszno. A poza tym tyle dzisiaj rzeczy zwiedziłem, tyle zobaczyłem, a przede mną jeszcze i jeszcze i jeszcze i jeszcze. Więc niestety, ale film muszę przerwać z dzisiejszego dnia w tym momencie i po prostu z tego dnia odcinki będziecie mieli dwa. Dzisiaj jeden, jutro drugi.
Czyli wydłuży się w sumie, mój pobyt się może nie wydłuży, ale Wam się wydłuży oglądanie odcinków o jeden dzień. A później w piątek pojadę, także będziecie mieli w sobotę, a później w sobotę do lasu, nie, w niedzielę do lasu i będziecie mieli w niedzielę. Także będziecie mieli do końca tygodnia praktycznie, jak wszystko dobrze pójdzie. Jak Bóg da, to do końca tygodnia będziecie mieli codziennie odcinki. No dobra, ja się dzisiaj z Wami żegnam, chociaż ja jeszcze przede mną kupę zwiedzania, teraz obiad idę robić i w ogóle, i w ogóle, ale to już zobaczycie jutro. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.